jakaś była, wiesz, wszystko to jest kwestia gustu. Yy, no ja sukces na tym odniosłem, nie? Jakby nie było, no mija dziesięć, ile już jestem na YouTubie, mam dwa tysiące dwudziesty trzeci, ponad dwanaście lat albo jedenaście i dalej jestem, więc dla ciebie mogło być słabe, ale no dla wielu osób było ciekawe to. Bardziej tak na to patrzę.
Jest miejsce
Tak samo na, na te twoje pięć minut, nie? Do, do, do mnie ten content jakoś, ja się nie bawię fenomenalnie oglądając twoje pięć minut, no ale ma dwa miliony wyświetleń, nie? Młodzi ludzie bardzo to lubią, bardzo się tym ekscytują. Na tym to polega, nie? Że są różne gusta.
docelowe.
Ale bez powodu by tu nie stał! Weź, dawaj!
Dzięki Poli zaoszczędziliśmy trochę czasu, bo powiedziała nam, żebyśmy poszli do Cichego wcześniej niż gdzie mieliśmy pójść na początku. I dostaliśmy takiego fajnego donata przez to, że zatańczyliśmy Cichemu.
Widzę wujasa, patrzcie. Czeka w tym zagajniku.
Witamy cię w finałowym zadaniu, pierwszym. Tu masz kopertę ze zdjęciem, tajemniczym zdjęciem, które musicie odwzorować.
Patrzcie. Musimy znaleźć
Ja jestem zaskoczony w tej produkcji, że oni wszystko lecą mikrofon z aparatu i jest bardzo głośno, ciągle słychać tło. Że czemu na przykład na mikroportach, jak mają stałą ilość tych uczestników, tak chyba przyjemniej by to było dla ucha.
skądś donata ekipy.
Patrz, tu jest Dominik.
Gdzie jest Dominik?
Tutaj.
Jak zrobi, jak zrobisz zadanie, to podpijaj to chat po resztę po nagrodę. No dla was też.
Dla nas?
Tak.
Poprosimy.
Gdzie
Donat jest tam cichy, jest rozłożony stałym... Ja wiem, gdzie to jest, patrz. To, czy to nie jest rondo? My jeździmy tędy do y, tego, do Kill House'u.
Minęło już ponad pół godziny i straciliśmy już trzy tysiące złotych. Będziemy teraz śpieszyć się, żeby po prostu takie zadanie zrobić szybko.
No dobra, okej, czyli oni robią takie, każdy odcinek na zasadzie takiego challenge'u. A porównajmy sobie, jak to robił ten Team X trzy, bo oni też chyba mieli challenge w lesie. I że czemu to tak pierdolnęło szybko. Kurde, dziesięć ka widzów, powrót Xayoo aż tak ścina zasięgi w internecie? A wiesz co? Nie wydaje mi się, ja mam bardziej swoich widzów, ja mam dopiero dwadzieścia minut streama, u mnie to tak się zbiera. Jeszcze nie wrzucałem na Instagram, myślę, że do szesnastu to bijemy. Czy coś. Wydaje mi się, że nie, no spokojnie. Xayoo bardziej na Twitchu, nie? Czy on na YouTubie ma streama? Nie, na Twitchu. Yy, Team X trzy. Ale nawet nie wiedziałem, że Xayoo teraz streamuje. Myślałem, że streamował wcześniej. Bo on chyba od szóstej zaczął streamować. To co on robi? dwadzieścia cztery godziny czy coś?
Kurwa, które to było te Team X trzy? To. No faktycznie, te miniatury... Za dużo... Za dużo ludzi na nich. Ostra jazda na byku zmienia wszystko. Mona Patty. Kto dłużej wytrzyma, wygrywa.
Bez.
Członkowie obu drużyn mają za zadanie stanąć na dwóch kłodach i stać na nich tak.
No, inna dynamika, nie? Jest taka dynamika, bo to też jest content pod dzieciaki, a jest dynamika dla starych dziadów. No, to widać od razu. Że u Friza to by było tak.
Tak jak wiosenny bez.
Członkowie obu drużyn mają za zadanie stanąć na...
Nie, ale też w ogóle innym tonem by było gadane, nie? Takim bardziej zajawionym. To jest takie... Członkowie obu drużyn stoją, nie oglądajcie tego, to jest nuda. Tak dziwnie ten lektor. Tu produkcyjnie wyjebał się ten Team X.
Dwóch kłodach i stać na nich tak długo, jak tylko to możliwe. Rywalizacja rozpoczęta. Wkrótce przekonamy się, kto okaże się mistrzem cierpliwości.
Kolory depresyjne, no...
Plus jest taki, że mamy napra- naprawdę tutaj fajne widoki, bo mi się kojarzą bardzo z moją ulubioną giereczką, czyli Wiedźmin trzy.
W tym odcinku gośćmi będą Karol i Julka.
Hej!
To my, kochani, wasi ulubieńcy z Teamu X dwa.
Ej, zobacz, się stykniemy palcami.
Nie, bo mnie rzuci.
Nie no, jest przepaść, dobra.
Tak jest, Dominik biegł i nie zauważył Cichego po drodze, a przez to, że ja szłam, wiedziałam dokładnie, gdzie jest ta stacja, gdzie on się zatrzymuje i tam idziemy.
Tak.
Weź schowaj Donata! Kurde, żeby nie widzieli.
Dynamika. No, trzeba o tym pamiętać, że dla młodego widza to kurwa trzeba dynamiczne robić to jebaństwo.
Mamy zielonych, nie możemy pokazywać, co się dzieje.
Dobra, cicho, bo będą podsłuchiwać.
Trzyma.
Pa!
Kochani, dotarliśmy jako ostatnia drużyna, ale okazało się, że to, że wykonaliśmy wcześniej zadanie, to dodatkowo nam dodaje i dzięki temu y, zarobiliśmy sobie czas. Ej, dobra, moi drodzy, dostaliśmy właśnie takie zdjęcie i Misiek, ja wiem, gdzie to jest, tylko musimy być cicho, bo żeby tamta drużyna nas nie słyszała, ale ja wiem, gdzie to jest i to jest tam. Jeździliśmy tam, stary, do domu, do Penthouse.
Przyszliśmy z zadaniem, potrzebujemy takiego donata sobie wziąć jednego od ciebie.
Musicie mnie jakoś przekonać, nie?
Dzięki twojej pomocy dobiegniemy pierwsi, ja ci to obiecuję. Wtedy no. dostajesz z naszej puli pięćset złotych, jeżeli wskażesz nam dodatkowo, gdzie
Nawet nie wiesz, jaki zwrot akcji będzie na końcu? Friz powie, że Oliver, Oliwier wygrał i pokaże im filmik?
to zdjęcie mamy zrobić, gdzie ten punkt dokładnie się znajduje.
Wow.
Tego nie wiem.
Masz dobry deal.
Błagamy.
Zrób fikołka.
Dobra, Rób szybko.
Fikołka czy salto? Salto, o dawaj salto.
Dawaj salto. Hej, Cichy.
Zadanie wykonane.
Bardzo dziękujemy. My lecimy, dalej.
Lecimy.
Mamy tak, na pewno ulicę, więc jest to przy ulicy, która ma pasy, zobacz, jest, ważny jest ten budynek, nie? Bo tutaj nie ma aż dużo takich.
Y, godzina jest czternasta czterdzieści siedem.
Oj, to mam przerwę właśnie się zaczęła.
A możemy skrócić tą przerwę, na przykład jak coś zrobimy?
Na razie se siądźcie, pochillujemy.
Tutaj ja mam już spadek uwagi.
I Pola właśnie będzie zamawiała Uberka.
Zamawiamy Ubera, ale powiem wam, że jest strasznie drogo, więc mam nadzieję, że wygramy, bo y, nikt mi nie odda tych straconych pieniędzy.
O!
Dzięki.
Tam też idzie, zobacz, tam idzie Julita. Ej, dobra, jesteśmy Maja ostatni.
No.
Dach budynku tamtego jest w lewym górnym.
Czyli trzeba ciągle udawać ym, takie mega zaangażowanie, nie? No bo ja rozumiem, jak to jest nagrywane, że gdzieś tam poszli, mówię, dobra, zamówmy Ubera. I, i normalnie powiedzieli, dobra, to ja zamawiam tego Ubera, ale tutaj trzeba tak powiedzieć, że to wszystko jest takie ekscytujące, nie? Chociaż tak naprawdę pewnie są już zmęczeni nagrywaniem ciągłym i tak dalej. Kurwa, ciężka robota jest content dla młodego pokolenia. W chuj wycię... mnie by wykończyło.
Rogu, czyli musimy przyjść tam.
Lecę, mam zdjęcie i lecę yy, z powrotem do nich. Chociaż zieloni nas wyprzedzili, dlatego chyba, że od razu od cichego załatwili sobie Donata, cholernia.
Dobra.
Dobra.
Wydaje mi się, że jest git.
Mamy to. Lecimy, z powrotem do Świeżego i do Hani.
Lecimy.
Rozdzieliliśmy się z Mają. Biegnę z powrotem, przychodząc do twoje pięć minut. Myślałem, że zostanę influencerem, nie sportowcem.
Drużyna czerwona bez zastanowienia się idealnie odwzorowane, więc proszę, to są koordynaty.
Dobra, mam, mam! Lecimy dalej, mam!
I fajnie, że tak się dzielicie, że właśnie, no to jest...
Dlatego ekipa się wypaliła, ciągłe udawanie reakcji. No mi się wydaje, że to w chuj wypala człowieka. Że wszystko robisz takie przerysowane, nie? Że idziesz, jesteś na schodach ruchomych, to wow, jestem na schodach ruchomych, ale one są ruchome. <laughs> Że to kurwa... Albo ktoś taki się musi urodzić, ale jeżeli ktoś się tak nie urodził i musi udawać ciągle, no to, że to wykańcza.
Mała, malutka, no to masz te krótkie nóżki, to tobie
Ale wiesz co? Też jest coś takiego, że jeżeli my się rozdzielamy właśnie i, i Dominik biegnie, on nie zauważył po drodze Cichego, przez to, że biegł.
mhm. tak.
A ja jestem, wiesz, Idę na spokojnie, widziałam Cichego.
na spokojnie, no. Dzisiaj towarzyszyłem drużynie Julity i Dominika. No nie ukrywam, że jest to dwóch moich faworytów tego programu. Dominik był bardziej pełny energii, bardziej ekspresywny, dużo więcej mówił do kamery, ale Julita oczywiście też, to jakby od Julity jeszcze bije dodatkowo taka energia takiego, takiej bratniej duszy. Chcesz koło niej siedzieć, ona coś podpyta, tu jakieś zdjątko zrobimy, tu coś.
Wszystko się zgadza, kochani. Tutaj macie koordynaty kolejnej lokalizacji, do której możecie się dostać taksówką.
Świetnie.
Super, dzięki.
Dzięki. Dostaliśmy kolejną kopertę, w której, jak widzicie, jest wydrukowane zdjęcie. Wygląda ono tak.
Ej, ej, poczekajcie, co tu się odjedzie.
Six and a half hours later.
Minuty i jedziemy na miejsce.
Na Ubera musieliśmy czekać pięć minut, a jak dobrze wiecie, pięć minut w tej grze oznacza pięćset złotych, czyli z czterdziestu tysięcy traciliśmy pięćset złotych.
E, Gantonek, witamy wśród wilków. Au.
Rapido, rapido, please. <laughs> Dobra, musimy się pospieszyć. Mam nadzieję, że będziemy pierwsi, bo wyjeżdżamy
Kwacha, witamy wśród wilków. Au.
stąd pierwsi.
Ja mam trzynaście złotych na koncie. Dobra, dzwonię już szybko do taty. Hi, tato, jest emergency. Potrzebuję tak ze sto pięćdziesiąt złotych.
No bliknę ci.
Dobrze, to szybko, bo muszę zamówić Uberka. Kocham cię, papa. O, jak słyszeliście, ja coś przeleję pieniążki na Uberka.
Minęło właśnie pięćdziesiąt minut i straciliśmy pięć tysięcy złotych, Pola. Mamy teraz do wygrania trzydzieści pięć tysięcy.
Nie, stary, to jest i tak tyle kasy, że nawet jak wygramy, stary, dwadzieścia, to ja będę zadowolona. Jest nasza destynacja, czyli Old Big Tiki i idziemy zobaczyć, czy ktoś tam na nas czeka, czy nie ma jakiegoś zadania na przykład dla nas. A może w środku, stary.
Ja, Benek tam jest.
O kurde, dawaj, dawaj, dawaj! Gdy dojechaliśmy na plażę, spotkaliśmy Benito Sancheza, który powiedział, że dostaniemy łopatę w zamian za to, że
Kim jest Benito Sanchez?
oddamy telefony, więc teraz nie mamy telefonów i nie możemy używać nawigacji. Hop, hop, hop. Ej, myślisz, że to jest głęboko?
Dojechaliśmy na miejsce, szybko wysiadamy.
Yy, zapłacić.
E, sorry, zapomniałem zapłacić.
Wiesz, że nie chcesz się zamienić spodniami?
Mogę, a czemu?
Bo jest mi tak gorąco. Ej, jak coś, to te spodnie są mega spocone.
To w majtkach wrócę, dobra. Trzymaj.
To najlepszy, to najlepszy trade w tej, e, w tym programie, serio.
Ej, dobra, będzie za nas, po nas za dwie minuty Uber.
Dobra, super.
Czy można liczyć na dwie godziny wywiadu z Boxdelem? Dwie godziny gadać z Boxdelem? Czy jest aż tyle ciekawych tematów, żeby aż dwie godziny nawijać? To byśmy musieli wchodzić takie bardziej się zagłębiać. Nie, Psiakobus to taki bardziej format na trzydzieści czterdzieści minut po montażu, myślę. Ja tam wybieram tylko to, co takie jest mocne, nie?
Na razie są przed nami, ale nic straconego, serio, nic straconego. Musimy po prostu się pospieszyć.
Dojechaliśmy na miejsce i na miejscu czekał taki pewien rybak, Benito Sanchez. Benek, czy do ciebie mieliśmy przyjść?
Hello, Ben.
Jesteś...
Hola, buenos dias.
O, buenos dias, señor!
¿Cómo estás?
¿Cómo estás?
Nazywam się Sanchez Benicio i e, łowię ryby, nie ma ich dziś.
Tak?
Musicie e, co innego znaleźć tu.
Co musimy znaleźć?
Okej.
Fajnie, taki N P C, nie? To akurat fajne, podoba mi się. Że zrobili swojego N P C-ka, trzeba do niego podejść, rozpocząć rozmowę. Git. Śmieszne.
Pomogę, ale telefon.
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 Mamy ci dać, czy mamy co zrobić?
Dać.
Dać.
Dobra, masz mój telefon.
I mój telefon.
Adios.
Mamy znaleźć czerwona flagę jest, dobra, damy czerwoną flagę, lecimy. Zieloni tu już kopią, ale mam sprawę w kopaniu z wojska, więc lecimy z tym!
Normalnie łapami, nie ma co się tutaj...
Ty, mam! Mam!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Patrz, patrzmy tutaj się.
Ej, ku... kluczyki!
Ja jestem ciekawy, ile jest udawania tutaj. Że na przykład ktoś im już powie, ej, tutaj jest to, to weźcie tutaj kopcie. Coś szybko tak jakoś znaleźli, nie?
Czyli pewnie gdzieś jest.
Stachu, witamy wśród wilków, au!
Wsiadamy już do naszej taksówki i, i lecimy na miejsce.
Z tego co widzę, to ta miejscówka jest gdzieś w ogóle nad morzem, także e, trochę zmieniamy rejony.
Dobra, wiemy, że mamy Fiata, więc szukamy Fiata, stary. Który to jest do otwierania?
Wszystko, bo nagrywali dwa razy? Coś tam widziałem, że oni, że musieli dolecieć na, dograć. A to co, wyjebała im się kamera, karta czy coś? Rekonstrukcja zdarzeń, tak? Ja pierdolę.
Powinien być środkowy.
Środko, a środkowy, dobra.
I na spokojnie podbiegłem do tej flagi, wyrzuciłem ją nie wiem gdzie i zacząłem kopać.
Hania, witamy wśród wilków, au!
I to kopanie byłoby dobre, <laughs> gdybyśmy kopali w dobrym miejscu.
Czekaj.
Czekaj, bo mi gorąco.
Dawaj! Wygramy to! Widzieliście, jak my wykopywaliśmy tą skrzynię? Ja
Zgubili, czy nie włączyli nagrywania?
przekopałam całą plażę tymi rękami.
To, no, kopiemy całą plażę. Także wyszło tak, że kopaliśmy bardzo długo, nie mogliśmy tego znaleźć.
Tą skrzynię? Ja przekopałam całą plażę tymi
Nie no, widać, że kurwa, no paznokcie połamane, na pewno przekopała całą plażę tymi rękami.
rękami.
To, no, kopiemy całą plażę. Także wyszło tak, że kopaliśmy bardzo
Nawet rysy, kurwa, na lakierze nie ma. Patrycja, witamy wśród wilków, au!
długo, nie mogliśmy tego znaleźć.
Tam, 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 patrz, patrz, jest!
Gdzie?
No tu, patrz! Dawaj!
Ty jest coś!
O kurde, dawaj, otwieraj, no! Chyba jesteśmy pierwsi, tu.
Tu jesteśmy, No.
Dobra, wsiadamy, stary, nie ma czasu. Jedziemy, dawaj, dawaj, dawaj. Czekaj, jesteśmy tu, czyli tu jest ten pub, czyli tu mamy morze. Może ty się zajmij mapą, bo ja to tak akurat y, średnio.
No to dawaj na początku prosto. No. Na rondzie możemy skręcić w prawo. Pa, bo to jest rondo chyba.
O chuj tu chodzi. Pola transformowała się w Wersow, tak? Czyli y, Pola to jest y, y, tak jak w Pokemonach, że najpierw była Pola, a później jak ewoluuje, to zamienia się w Wersow. I jeszcze może być trzecia ewolucja. Tak jak na przykład był Charmander, później był Char... Kurwa, nie wiem co, a na końcu Charizard. Dziwne. Ciekawe, jaka będzie trzecia forma. E, dzi- dziwny montaż, nie? Ja rozumiem, że oni jakoś to dogrywali, ale w chuj dziwny montaż. Tutaj ten jedzie z tym.
pięć złotych.
No bo to jest on, nie? Ten chłopak. Kurwa. Samochód się zgadza, ale kurwa laska nie. <laughs> Dziwne. Charmeleon był drugi.
Nie, nie wiem, nie wiem, nie? Karolina, witamy wśród wilków. Au! Nie no, ja rozumiem, że oni jakoś to dogrywali i tak. Ale jest to śmiesznie się to ogląda, nie? Rozumiem, że to rekonstrukcja. Już mi napisaliście, przecież powtórzyłem to pięć razy, spokojnie.
Czekaj, to idź zobaczysz i zobacz, jaki dół zrobili mniej więcej.
Skrzynia, Domin! Skrzynia! Dobrze, dobra podpowiedź. Biorę kolejną łopatę.
No szkurde, to jest ta!
Co oni robią w tym piasku? Dobra.
O, żeż kurde, czy oni budują zamki z piasku? Chodźmy do restauracji.
Dobra, tak?
Mamy iść w miejsce. Tak, ja bym choć szła tutaj.
Myślisz, że musimy wejść do środka? Uh, it's closed. Okay, thank you. Nie wiemy, co mamy ze sobą za bardzo zrobić. osiem, siedem. Nie mam pojęcia, w którą stronę mamy iść, bo nie ma nic na tym zdjęciu.
Byliśmy pod tym, byliśmy w tej restauracji.
Rozglądnijcie się trochę, no pomyślcie. Myślcie.
Ej, dobra, to jest jakaś niebieska flaga, czyli to będzie nasze. Ale nie, skąd oni mają łopa... Kurde, jakie to jest ciężkie.
No tak, musieli skądś dostać zadanie.
Od kogo mogli to zadanie dostać?
Tam? Gdzie to zadanie?
Hola amigos, ¿cómo está?
O Jezu.
Dobra, nie chcę oglądać kolejnej grupy z tym N P C-kiem, bo już znam tą misję.
Droga jest...
To ten? Nie, to nie ten.
Wsiedliśmy do auta, w schowku, tam od, od strony pasażera była, była kolejna jakby mapa, właściwie pierwsza mapa. Julita siedziała właśnie z przodu i nawigowała, bo się okazało, że jest po geografii, w ogóle wyginała tę mapę jakoś tak w trakcie jazdy.
Znaleźliśmy kolejne zadanie, było w aucie i jest to rozwiązanie tej zagadki znajduje się na szczycie góry, o tej. I jako...
Dobra, kurwa. Wszyscy są jako tako. Weźmy już sobie te werdykty. Albo noc.
My wjeżdżamy, a tamta druga grupa.
Okay, Widziałeś nową serię Rez, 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 Reziego? Zaraz sobie obczajmy, bo bardzo fajnie, że ma jakąś nową serię.
Gdzieś mogli pobłądzić gdzieś.
Byliśmy pewni,
Ale nie, nie widziałem, nie mam pojęcia.
że wygrywamy. Ja już w tym samochodzie sobie w głowie układałam, na co te pieniądze wydam. I my wjeżdżamy, a tamta druga grupa siedzi. I ja im po prostu, jak ja to zobaczyłam...
Ciekawe, czy oni naprawdę się ścigają, czy już tak totalnie jest reżyserowane. Ciekawe. Mam nadzieję, że trochę przynajmniej zabawy z tego mają.
Nie gadaj!
Nie! Ja pierdolę!
Zrobiłeś, żeby nie dojechać?
Bo tak, w prawdziwym życiu, no to by wyglądało to inaczej reakcjowo, nie?
Jakieś trzynaście tysięcy trzysta.
W tym samochodzie sobie w głowie
Krzysiek, Milek, witam wśród wilków.
układałam, na co te pieniądze wydam. I my
Bo w normalnym życiu, no to już w tym momencie widzieliby to i by mówili tam, o ja pierdolę, nie, bla, bla, bla. Kurwa, jaka chujnia. I samo już go widzą przez jakiś, już pewnie widzieli go od y, dwóch minut ten samochód, czy już tam stoi.
wjeżdżamy, a tamta druga grupa siedzi.
Ale tu jest tak w zasadzie, jeszcze nie reagujcie, poczekajcie, poczekajcie.
I ja po prostu, jak ja to zobaczyłam...
Dopiero jak wysiądziecie, będzie dobrze głos zbierał i dopiero, nie? I to tak...
No ale... No jest jak jest, nie? Tak w tym kontencie trzeba robić najwy- najwyraźniej. Bo to takie...
Pięć złotych.
Ty się masz nie, nie bawić dobrze, tylko widz ma się bawić dobrze. Nasz kochany Druniko, jak wspaniale spędzi z tobą kolejny wieczór. Proszę pobłogosławić Karolinę, mojego męża Piotrka, naszego synka Marcelka. A masz urodziny, Karolina? Nie no dobrze, jak macie y, dzieciaka, to wam błogosławię, żeby dobrze mu się y, żyło temu dzieciakowi, żeby się dobrze rozwijał w zdrowiu i szczęściu. O! Proszę bardzo. A więcej błogosławień nie ma, nie mam many i tylko na urodziny błogosławię ludziom, jak ktoś ma urodziny.
Nie gadaj! Nie!
Ja pierdolę!
Zrobiłeś, żeby nie dojechaliście pierwsi.
Audio rozjebane masz? Ja? Dlaczego? Ram pam pam. Wszystko działa, przecież mam tutaj wykresy.
Że nawigacja mnie wyprowadziła źle.
Mamy to, kochani! Właśnie zwyciężyliśmy challenge! Mimo bardzo wielu przeszkód.
Gubię się w tym, nie? Czekajcie, oni tu drą ryja, jedni.
Nie gadaj! Nie!
Ja pierdolę!
Zrobiłeś, żeby nie dojechaliście pierwsi.
Że nawigacja mnie wyprowadziła źle.
I nagle cięcie i dopiero one teraz zaczynają krzyczeć, że wygrały, a one były drudzy, mimo że już wcześniej widzieli, że... O... Nie klei mi się to y, racjonalnie.
Mamy to, kochani! Właśnie zwyciężyliśmy challenge! Mimo bardzo wielu przeszkód po drodze wygraliśmy właśnie trzynaście tysięcy złotych!
A chyba... Aha, bo oni tą pierwszą reakcję też dogrywali, tak? W sensie w tej rekonstrukcji. Nawet tego też nie mieli nagranego. Czyli to jest z rekonstrukcji.
Nie!
Ja pierdolę!
Zrobiłeś, żeby nie dojechaliście pierwsi.
Że nawigacja mnie wyprowadziła źle.
I że tam stała statystka, która miała być ubrana tak jak ta Maja, tak?
Mamy to, kochani!
Pojebane, nie? <laughs> Czy nie? Nie, to nie. Rekonstrukcja to w czapce jest.
Nie!
Ja pierdolę!
Zrobiłeś, żeby nie dojechaliście pierwsi.
Że nawigacja mnie wyprowadziła źle.
Uczciwy. Nie, no to była... Nie, czyli to jednak po prostu... To, czyli to nie było rekonstrukcja, tylko napri- na, naprawdę ta wtedy jak nagrywali, a i tak tak reżyserowane bardzo. Chyba za bardzo reżyserują. No ale no muszą, żeby to się kleiło chyba. Ciężko.
Mamy to, kochani! Właśnie zwyciężyliśmy challenge! Mimo bardzo wielu przeszkód po drodze, wygraliśmy właśnie
Czyli to jest na zasadzie, no dobra, no widzicie, że pola i dojechali, to no tak, weźcie głęboki oddech i zacznijcie drzeć ryja, że się bardzo cieszycie. Jesteście teraz zaskoczeni. trzy, dwa, jeden, akcja. Kurwa, to musi być takie... Jeżeli to się w takim vibe'ie nagrywa, no to tak naprawdę tak jakbyś codziennie był na planie filmowym takim, że nie to, że się dobrze bawisz na tym planie, tylko że kurwa pracujesz jak aktor. To w chuj kurwa, po roku takiego Gen Z to i ja bym już do trumny pewnie by mnie zamykali. Tak bym był wykończony yy, psychicznie. No, mnie to nagrania mega wypruwają.